Mam na imię Dawid, mam 43 lata i mieszkam w Radomiu. Od ponad dekady prowadzę małą firmę zajmującą się renowacją mebli i wnętrz. Po rozwodzie życie ułożyłem sobie na nowo samotnie, ale spokojnie. Do czasu. Do tamtej zimnej marcowej soboty. Tego dnia, podczas przenoszenia ciężkiej komody do klientki, coś mi przeskoczyło w lędźwiach. Najpierw myślałem, że to nic wielkiego, zwykłe przeciążenie, ale gdy po 2 godzinach ledwo byłem w stanie sięgnąć po kubek herbaty, zrozumiałem, że jest gorzej. Zbyt długo siedzę zgarbiony przy pracy, a teraz mój kręgosłup wystawił rachunek. W lokalnej przychodni powiedziano mi, że wolny termin do fizjoterapeuty jest dopiero za tydzień. Tydzień? A ja ledwo chodziłem. Wtedy przypomniałem sobie o rozmowie z Moniką, sąsiadką z parteru. Mówiła kiedyś o jakiejś kobiecie z okolic Pionek, która masuje z cudownym skutkiem. Trochę mnie to rozbawiło jak z jakiejś baśni. Ale w mojej sytuacji baśnie zaczęły wyglądać bardzo realnie. Zadzwoniłem do Moniki. Zdziwiła się, ale bez pytań wysłała mi kontakt. Anna Zawadzka, masaż klasyczny i leczniczy. Dodała tylko, tylko przygotuj się psychicznie. Jest wyjątkowa. Cokolwiek to znaczyło. Zadzwoniłem. Po drugiej stronie odezwał się ciepły, ale stanowczy kobiecy głos. Proszę przyjechać jutro o 14:30, adres wyślę SMS-em. Proszę mieć na sobie luźne ubranie i być po kąpieli. Brzmiała profesjonalnie. Ale coś w jej tonie sprawiło, że poczułem lekkie mrowienie na karku. Następnego dnia pojechałem do niewielkiej miejscowości Kozienice. Dom Anny był stary, z drewnianą werandą, pełen zieleni. Żadnych reklam, żadnej tabliczki, tylko mały dzwonek i kartka, tylko dla umówionych klientów. Wahałem się, zanim nacisnąłem guzik. Otworzyła drzwi natychmiast, jakby czekała. Anna miała około 50 lat, krótkie ciemne włosy, subtelny makijaż, idealnie ułożony biały fartuch, który zaskakująco podkreślał jej sylwetkę. Jej spojrzenie było intensywne, ale ciepłe. Nie wyglądała jak typowa masażystka, bardziej jak dawna aktorka, która uciekła od świata. Dawid, tak? Wejdź, proszę. Nie bój się, nie gryzę, uśmiechnęła się z lekką kokieterią. Dom pachniał ziołami, olejkami i czymś więcej. Tajemnicą.
Z głośników cicho sączył się jazz. Kazała mi zdjąć buty, podała miękkie kapcie i zaprowadziła do pokoju z profesjonalnym łóżkiem do masażu, szafką pełną olejków i plakatem z układem mięśni człowieka. Proszę się przebrać. Zostaw pan tylko bieliznę, na wieszaku jest czysty bawełniany szlafrok, powiedziała, wskazując perełan. Czułem się nieswojo, ale ból był silniejszy od wstydu. Kiedy po chwili położyłem się na brzuchu, usłyszałem, jak wchodzi. Cicho. Powoli. Ciepłe dłonie Anny zaczęły pracować na moim kręgosłupie. Ruchy były pewne, dokładne, czasem bolesne, ale przynoszące ulgę. Miała silne dłonie, ale w ich dotyku była też jakaś czułość? Jakby znała moje ciało lepiej niż ja sam. Kiedy jej palce przesuwały się wzdłuż dolnych pleców i bioder, nagle poczułem, jak serce zaczyna bić szybciej. Czułem się, jakby przez moje ciało przechodził prąd. I to nie był tylko efekt masażu. Przepraszam, może to dziwne pytanie, ale pracujesz fizycznie, prawda? Zapytała szeptem, zbliżając się do mojego ucha. Tak. Meble, wnętrza, czasem ciężary. Skąd wiedziałaś? Twoje mięśnie opowiadają historię. Twarde, zmęczone, niedotykane przez nikogo od dawna. Zamilkłem. Jej słowa zabrzmiały zbyt trafnie. Jakby przeniknęła przez moją skórę. Potem masaż przeszedł na uda, tylne partie. I mimo że był czysto profesjonalny, w tym dotyku była jakaś cicha gra. Czułem, jak mój oddech przyspiesza. Palce Anny były blisko, zbyt blisko. Ale nie przekraczała granicy. Bawiła się nią. Po wszystkim pomogła mi usiąść. Nasze spojrzenia spotkały się. Nie powiedziała nic, tylko uśmiechnęła się lekko. Jutro zapraszam o tej samej godzinie. Jeden masaż nie wystarczy. Ciało musi zaufać, rzuciła półszeptem. Skinąłem głową. I wiedziałem, że wrócę. Nie tylko dla kręgosłupa, ale dla jej dłoni. I spojrzenia. Następnego dnia odliczałem godziny do 14:30. Kręgosłup rzeczywiście bolał mniej, ale to nie on był głównym powodem, dla którego znów pojechałem do Kozienic. Chciałem znów poczuć jej dłonie. Jej spojrzenie.
Jej zapach. To było głupie, ale czułem się jak nastolatek. Gdy dotarłem pod dom Anny, drzwi były lekko uchylone, jakby już wiedziała, że przyjadę. Wewnątrz znowu panowała cicha muzyka i zapach rozmarynu z domieszką lawendy. Anna miała dziś na sobie ten sam biały fartuch, ale zauważyłem, że pod nim jest ciemniejsza, dopasowana sukienka z delikatnym połyskiem. Na szyi cienki łańcuszek z maleńką zawieszką. Nie nosiła butów, tylko cienkie, cieliste baletki. Witaj, Dawid. Czekałam. Zamilkłem na chwilę. Nie odpowiedziałem od razu. Spojrzenie jej oczu przygwoździło mnie do miejsca. Witaj, Anno, powiedziałem w końcu. Wyglądasz inaczej. Pięknie. Uśmiechnęła się lekko, odwróciła wzrok i skinęła głową w stronę pokoju. Dziś zrobimy coś bardziej zaawansowanego. Będziesz musiał mi zaufać. Znowu przebrałem się za parawanem. Tym razem jednak nie założyłem szlafroka. Leżał tam jedwabny materiał w odcieniu kremowym, cieńszy i bardziej dopasowany do ciała. Trochę się zawahałem, ale założyłem go. Kiedy wszedłem do pokoju, Anna przygasła światła. Została tylko ciepła lampa stojąca w rogu, dająca złotawe światło. W tle słychać było odgłos padającego deszczu. Czy to był nagrany szum, czy prawdziwy, nie wiedziałem. Ale działał hipnotyzująco. Położyłem się na boku, zgodnie z jej wskazówką. Usiadła za mną i położyła rękę na moim biodrze. Będę dziś pracować głębiej. Możesz czuć się dziwnie. Ale to dobrze. Puszczają napięcia. Delikatnie zaczęła masować moją talię, potem przeszła do odcinka lędźwiowego. Jej dłonie były ciepłe, mocne, ale zarazem pełne troski. W pewnym momencie poczułem, jak klęka tuż za mną. Jej kolana dotykały moich pleców przez cienki materiał. Była bardzo blisko. Czujesz napięcie tu? Zapytała cicho, przesuwając dłonią przez moje biodro. Tak, ale też coś innego, odpowiedziałem niepewnie. Anna nie odpowiedziała. Przesunęła rękę niżej, masując tylną część uda. Jej palce przez jedwabisty materiał prawie pieściły moją skórę. Oddech mi przyspieszył. Wstrzymałem powietrze, gdy jej dłoń zatrzymała się blisko mojego kolana, a drugą oparła o moje ramię. Odpręż się. Oddychaj. Przestań walczyć z ciałem. Zamknąłem oczy.
Przestałem walczyć. Zaczęła masować moje plecy od strony żeber. Czułem ciepło jej ciała, była bardzo blisko. Gdy jej włosy musnęły moje ramię, przeszedł mnie dreszcz. Wtedy zdałem sobie sprawę, że nie chodzi już tylko o ból pleców. To było coś więcej. Intymność, którą pozwalała budować powoli, ale wyraźnie. Miałeś kiedyś masaż, który budzi ciało, ale też coś głębszego? Spytała nagle. Nigdy takiego. Nie aż tak. Bo ten nie jest zwykły, szepnęła. Jej głos był teraz niższy, jakby intymniejszy. Przeszła do masażu karku, siedząc już obok mojej głowy. Poczułem, jak delikatnie opiera się o mnie, jej uda ocierały się o moje ramię przez cienki materiał fartucha. Jej dłonie zataczały kręgi na moim karku, raz mocniej, raz ledwo dotykając. Kiedy skończyła, ułożyła moją głowę na poduszce i przez chwilę nie odchodziła. Musisz wracać jutro. Jeszcze nie skończyliśmy. Twoje ciało potrzebuje czegoś więcej. Spojrzałem jej w oczy. W ich głębi było coś niedopowiedzianego. Ja też. Chcę więcej. Wiem. Uśmiechnęła się, ale nie powiedziała już nic więcej. Pomogła mi się podnieść, podała wodę, potem delikatnie ułożyła rękę na moim ramieniu. Przez chwilę nie ruszaliśmy się z miejsca. Czułem, że ten dotyk zostanie ze mną do jutra. Trzeciego dnia obudziłem się wcześniej niż zwykle, choć był to wolny poranek. Myśli krążyły tylko wokół niej. Czułem na sobie jej dotyk nawet we śnie. Anna działała na mnie jak senne marzenie, które wdarło się do rzeczywistości i zostało. O 14:30 byłem już pod domem. Tym razem drzwi były zamknięte, a na kłamce wisiał mały, lniany woreczek z suszoną lawendą. Zapukałem lekko. Otworzyła niemal natychmiast, jakby stała tuż za drzwiami. Dziś miała na sobie długą, kremową sukienkę z lnu, zapinaną na guziki aż pod samą szyję. Prosta, ale idealnie podkreślająca jej sylwetkę. Na stopach znów baletki, beżowe, niemal niewidoczne. Zauważyłem też skórzany pasek, cienki jak nitka, ledwo trzymający talię. Dzień dobry, Dawid. Dziś zrobimy coś nowego. Masaż na siedząco. Specjalna technika. Na siedząco? Zdziwiłem się.
Tak. Będziesz siedzieć między moimi nogami, a ja otulę cię ramionami. To forma terapii dotykowej. Uczy ciała bezpieczeństwa. Ale wymaga zaufania. Zgodziłem się bez wahania. Byłem już gotów jej zaufać całkowicie. W pokoju masażu znajdowało się niskie siedzisko, coś pomiędzy pufą a materancem. Anna kazała mi usiąść po turecku, sama usiadła za mną. Gdy oparłem się o nią plecami, poczułem ciepło jej brzucha na swoich łopatkach. Jej uda otaczały moje biodra. To było intymne. Oddychaj. Głęboko. Nie bój się tego, co czujesz, szepnęła. Jej dłonie spoczęły na moich barkach i zaczęły powolny masaż w górę i w dół, przez łopatki, ramiona, aż do karku. Jej oddech był równy i cichy. Nasze rytmy powoli się zgrywały. Po chwili Anna przesunęła dłonie pod moje ramiona i objęła mnie w pasie. Głowę położyła na moim karku. Słyszałem jej oddech wprost przy uchu. Było mi ciepło, bezpiecznie i jednocześnie niezwykle napięcie. Twoje ciało mówi mi, że jesteś głodny, nie tylko ulgi, powiedziała cicho. Ale nie bój się. Tu nie ma ocen. Tu jesteś tylko ty i twoje potrzeby. Jej dłonie zaczęły delikatnie masować mój brzuch przez cienki materiał. Czułem, jak przesuwa się bardzo wolno, precyzyjnie od mostka po dolną część brzucha. Nigdy nikt mnie tak nie dotykał. Czułem się, jakbym był dzieckiem, ale też mężczyzną jednocześnie. Pomiędzy tymi światami. Jesteś bardzo spięty tu, szepnęła, zatrzymując dłoń na moim biodrze. Ale to nie tylko fizyczne napięcie, prawda? Nie odpowiedziałem. Bałem się, że głos mnie zdradzi. Anna pochyliła się do przodu. Jej włosy opadły na moje ramię. Poczułem, jak jej usta prawie dotykają mojego karku, choć się nie poruszyła. Była tak blisko, że czułem każdy centymetr jej ciała. Jej oddech, jej zapach, jej obecność. Możesz się rozpłakać, jeśli chcesz. Możesz się rozluźnić. Możesz być tu prawdziwy. Nie płakałem. Ale zamknąłem oczy i pozwoliłem sobie po prostu być. Kiedy skończyliśmy, Anna nie mówiła nic. Pomogła mi wstać. Spojrzała tylko długo i uważnie.
Dziś nie musimy się żegnać słowami. Ciało już powiedziało wszystko. Wyszedłem z jej domu w milczeniu. Ale w środku wrzało. To było doświadczenie, które zmienia. Dotyk, który zostaje. Czwartego dnia padał deszcz. Krople stukały o dach mojego auta, gdy dojeżdżałem do Kozienic. W duszy miałem dziwny niepokój, ale jednocześnie coś w rodzaju ekscytacji. Byłem pewien jednego, Anna stała się kimś więcej niż tylko masażystką. Stała się przestrzenią, w której mogłem być sobą bez wstydu. Bez wątpliwości. Tym razem drzwi były uchylone szerzej niż zwykle. Wewnątrz płonęły świece. Pokój tonął w bursztynowym blasku, a z gramofonu sączył się stary polski jazz. Anna czekała przy stoliku. Miała na sobie granatowy, przylegający do ciała komplet z jedwabiu, luźna tunikę z długimi rękawami i spodnie, które podkreślały kształty, choć zakrywały wszystko. Ale w tym właśnie był jej sekret. Potrafiła wzbudzać napięcie nie przez to, co odsłaniała, ale przez to, co ukrywała. Przez ruch, przez gest, przez dźwięk kroków na podłodze. Dziś będziesz tylko leżał. A ja dotknę cię w miejscach, które nie bolą, ale zapomniały, czym jest czułość, powiedziała. Położyłem się na łóżku, tym razem ubrany tylko w cienkie, lniane spodnie, które mi wcześniej podała. Leżałem na plecach. Nigdy wcześniej nie czułem się tak odsłonięty, mimo że byłem zakryty. To było jak rozebranie duszy, nie ciała. Anna zaczęła od moich stóp. Jej dłonie przesuwały się wolno w górę, po łydkach, przez kolana, aż do ud. Ruchy były miękkie, zmysłowe, ale precyzyjne. Czułem każdy milimetr jej dotyku. Materiał spodni napiął się lekko na moim ciele, gdy zmieniłem oddech. Spokojnie szepnęła. Ciało pamięta każdą ranę. Ale zapomina o przyjemności. Trzeba mu przypomnieć. Jej dłonie zaczęły pracować wokół moich bioder. Palce muskały materiał, który nagle wydawał się zbyt cienki. Potem przesunęła się ku górze brzuch, klatka piersiowa, mostek. Zatrzymała się przy lewej stronie. Tam, gdzie kiedyś miałem złamane żebro. Tu trzymasz żal, powiedziała niespodziewanie. Zamarłem. Jak mogła to wyczuć? Żal do byłej żony? Do życia? A może do siebie? Nie odpowiedziałem. Ale ona już wiedziała. Wcisnęła delikatnie dłoń w miejsce między żebrami, aż wstrzymałem oddech. Puszczamy to, powiedziała. Teraz. Przez chwilę nic nie mówiłem.
Ale coś we mnie pękło. I wtedy jej dłoń nie cofnęła się. Zamiast tego położyła ją płasko na mojej skórze i trwała w bezruchu. Ciepło, ciężar, bliskość. To był dotyk, który mówił, jesteś ważny. Potem przesunęła się za moje plecy, oparła ręce o barki i nachyliła się tak, że jej włosy opadły na moją twarz. Poczułem je na ustach. Delikatne, pachnące ziołami i kadzidłem. Nie poruszyłem się. Leżałem cicho, w jakimś półśnie, półtransie. Gdybyś mógł teraz wypowiedzieć jedno pragnienie, jakie by było? Zapytała. Żebyś nie przestawała mnie dotykać. Anna uśmiechnęła się. Wzięła moją dłoń i położyła ją na swojej talii. Dotknij mnie tak, jakbyś chciał, żeby ktoś dotknął ciebie. Powoli. Bez lęku. Zrobiłem to. Przesunąłem dłonią po jej tunice, czując fakturę materiału, pod którą kryła się jej ciepła, żywa skóra. Nic więcej. Ale to wystarczyło. Zrozumiałem, że między nami już nie ma tylko masażu. Jest coś cenniejszego, zaufanie. Bez słów, bez obietnic. Tylko skóra. I milczenie. Piątego dnia obudziłem się z uczuciem pustki. Nie wiedziałem, czy to przez sen, w którym znowu czułem dłonie Anny na moich żebrach, czy przez świadomość, że coś między nami wisi w powietrzu. Nie był to już masaż. Nie była to też relacja terapeuty i pacjenta. To było coś kruchego, pełnego napięcia. Jak nić jedwabiu rozciągnięta między dwoma sercami. Gdy przyjechałem, drzwi były zamknięte. To zaniepokoiło mnie. Zazwyczaj uchylała je jeszcze zanim zapukałem. Zapukałem raz, potem drugi. Dopiero po chwili usłyszałem jej kroki. Otworzyła. Twarz miała bez makijażu. Włosy związane w niedbały kok. Miała na sobie szlafrok w odcieniu bursztynu, wiązany cienkim sznurkiem. Była piękna w tym zmęczeniu. Wejdź, Dawid. Dziś nie będzie masażu. Zamarłem. Coś w jej głosie się zmieniło. Cichy, jakby stłumiony. Stało się coś? Tak powiedziała, idąc powoli do pokoju. Dziś dostałam list z urzędu. Muszę zamknąć działalność na jakiś czas. Kontrola, papierologia. Bzdury, ale nie mogę przyjmować klientów przez najbliższe tygodnie. Usiadłem naprzeciw niej. W jej oczach nie było łez, ale były cienie. Cień strachu?
Cień rozczarowania? To tylko chwilowe, próbowałem dodać otuchy. Przecież wrócisz do tego. Do nas. Spojrzała na mnie. Jej wzrok był ciężki. Jakby coś ukrywała. Dawid, zaczęła powoli, czy ty się uzależniłeś? Zamilkłem. Od moich dłoni. Od mojej obecności. Od tego, że cię dotykam? Nie odpowiedziałem od razu. Ale coś we mnie ścisnęło się boleśnie. Tak, przyznałem. Ale to nie tylko dotyk. To to, co pod nim. To, co między nami. Anna podeszła bliżej. Klęknęła przede mną. Wzięła moją dłoń i przyłożyła do swojego policzka. Boję się, że coś obudziłam. Coś, czego nie będę w stanie zatrzymać, jeśli to pójdzie dalej. A jeśli ja nie chcę, żebyś to zatrzymywała? Nie jestem dla ciebie bezpieczna, powiedziała szeptem. Ludzie już zaczęli mówić. Ktoś widział, że wychodzisz ode mnie wieczorami. Pojawiły się plotki. I co z tego? Odparłem. Nie obchodzą mnie ich słowa. Obchodzi mnie ty. Wtedy Anna zrobiła coś, czego się nie spodziewałem. Położyła się powoli na macie do masażu. Odsunęła szlafrok, zostając w cienkiej koszuli nocnej z jedwabiu. Przez materiał było widać kształty jej ciała, nie dosłownie, ale wystarczająco, by nie sposób było oderwać wzroku. Była piękna, cicha i niepewna. I całkowicie prawdziwa. Jeśli masz odejść, powiedziała cicho, zrób to teraz. Bo jeśli dotkniesz mnie dziś, nie pozwolę ci już odejść. Podszedłem. Usiadłem obok niej. Dotknąłem jej dłoni. Powoli. I wtedy pocałowałem ją, najpierw niepewnie, potem głębiej, z całą intensywnością tygodni napięcia. Nie było już granic. Nie było tytułów. Byliśmy tylko my. I ciało. I dotyk. I milczenie. Jej ręce przylgnęły do moich pleców. Czułem, jak drży, ale nie cofa się. Nasze oddechy zlały się w jedno. Ubrania przestały mieć znaczenie. Materiały, wcześniej bariera, teraz były jak pieszczota. Cienka tkanina między nami tylko wzmacniała napięcie. Leżeliśmy długo. Cicho. Głaszcząc się nawzajem bez słów. Kiedy zasnąłem, była wtulona w moje ramię. Gdy się obudziłem, nie było jej. Szlafrok leżał złożony na krześle. Na stole kartka.
Nie bój się. Jeśli to prawdziwe, znajdziesz mnie. A ja będę czekać. Pod spodem adres. Inny. Wieś w Bieszczadach. Nie wiem, czy to była próba. Ucieczka? A może zaproszenie. Ale wiem, że nie zamierzam zostać w Radomiu.